Nie no, on jest
W sumie ja sobie zrekwestuję akro.
Mamy go. Pięknie, dobra robota.
Dobra, ja mam czwartego screena, muszę usiąść.
Uciekaj, o kurwa, uciekaj, uciekaj, dwa spinki, dwie spinki, dwie spinki, biegnij do K.
Ale akcja.
<laughs>
Rex na ambuszu. Dobra, ja ładuję staminę.
Dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę inny, zresztą zobaczcie sami. Patrzcie, jesteście pierwszymi widzami, którzy widzą Allozaura Damiana na żywo, o mój Boże. Muszę sobie zrobić trochę screenów.
Napisałem.
To może nie wiem, idźmy gdzieś w stronę Great Fallsów, coś takiego.
Mhm. Tylko będziecie musieli prowadzić, bo no, podejrzewam, że wy dużo bardziej znacie Legacy niektórzy, także.
Ja bardzo potrzebuję wody, a nie pójdę do Twinsów.
Czemu?
Czemu?
No bo tam są ludzie, zabiją.
No to nic ci nie zrobi.
To chodźcie może co najwyżej go podeskortujemy pod wodę, to się wszyscy napijemy przy okazji.
Jeden jest chyba ceratozaur, tam mały, ale nie jestem pewien.
Czekajcie, podejdziemy na spokojnie, żeby ten...
Tam jest Subrex.
Grupa podobna do naszej.
<laughs> Czy ja wiem?
Wielkościowo. Ale wielkościowo tylko.
Ja bym nie
Wielkościowo to ten kamara jest chyba większy od nas wszystkich.
<laughs>
To jest giga.
Ale oni chyba nie zaatakują nas, tak mi się wydaje.
Nie, raczej nie. I nie zgadniecie, co się stało. Leci, leci, leci giga.
Oni idą do nas.
Chodźcie, chodźcie, to jest trójka, chodźcie, chodźcie.
Na trójkę dałem. Uciekajcie, bo oni są szybcy i oni nas mogą dogonić. Musimy speedrunować.
No, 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 czekajcie na to.
Ja muszę jako pierwszy uciekać, bo ja wolniejszy jestem. Raptor za nami.
Ale ten Utah będzie chciał nas opóźnić, żeby tu giga doszły i Rexy.
To z tego.
Jakbyśmy się wszyscy alo rzucili, to porobimy, czy nie?
A drugi nie idzie.
Razem z tobą.
O jeszcze...
Tak, moglibyśmy porobić.
Zaproponowałem więc, żebyśmy się wszyscy naszymi allozaurami rzucili na tego giganotozaura i może uda nam się go porobić. Przy okazji mieliśmy jeszcze w drużynie spinozaura, więc co mogło pójść nie tak?
Jak on umie grać, to go porobi na trzeciego screena.
Leci drugi i Kamara.
No ja nie mam staminy.
Jeszcze Kamara.
O cię, panie, dobra. Zginiesz, zginiesz, zginiesz i wszyscy byśmy zginęli.
Uwaga, tu.
<laughs> Nie mamy szans żadnych.
Giga, uciekamy.
Ich tu za dużo przyszło.
Do lasu, żeby nas nie zobaczyli.
A, po mnie.
Plan nie pyknął. Dosłownie 5 minut po tym, jak udało mi się spotkać z widzami na serwerze o umówionej godzinie, okazało się, że na Twinsach znajduje się bardzo duży mix pack z bardzo dużą ilością różnych dinozaurów, z którymi no nie mogliśmy sobie poradzić, nawet mimo tego, że mieliśmy w drużynie dorosłego spinozaura.
No to przyjdźcie do mnie po prostu, bo ja tu jestem właśnie po tej stronie, gdzie się jak się przepływa, to ja tu stoję.
Git. Po chwili namysłu uznaliśmy więc, że udamy się do lokalizacji, która nazywa się Great Falls, z racji, że prawdopodobnie tam spotkamy inną grupę z dinozaurów, z którą może mielibyśmy większe szanse. Musimy tę górę i tak ominąć pewnie od prawej strony, no?
Ja idę do was.
Przed nami była więc bardzo długa podróż. Dodatkowo straciliśmy dwa spinozaury, a chwilę później jeden allozaur z naszej grupy niestety musiał się wylogować. Rex przed nami?
No nie, to gdzieś na Twinsa.
Było słychać w miarę daleko.
No nawet jak przed nami, to na Twinsy idą i nam nic nie zrobią.
Broadcasta. Obchodzimy tak jakby chyba te Twinsy teraz. I na south stąd idziemy, no?
No.
Twinsów.
No to dobra, czyli dobrze chyba idziemy w miarę. Był za to pewien problem. Musieliśmy przedostać się na drugą stronę zatoki, a żeby to zrobić, musieliśmy kawał drogi przepłynąć. Problemem była też zbliżająca się noc. Ty, czekaj, to jest gracz. Nie.
Idzie w moją stronę.
Tak, to jest strike.
Nie wiem.
Lubi, zabijamy.
A to jest Jovi Trike. No dobra, to bicie.
Możecie przepływać.
Zaraz.
No na razie nie.
Z niego jest więcej niż z Awy. To ty krzyczysz?
Tak.
Dobra, jestem.
Siedzieliśmy więc sobie na plaży i sobie gawędziliśmy, nie martwiąc się niczym, aż stało się to.
Giga. Rex, Rex na ambuszu.
Gdzie?
Halo.
Za tobą.
Faktycznie, no. Faktycznie, no.
Doka, wstawaj, wstawaj. Wstawaj.
Wstawaj, Doka.
Doka, wstawaj. Doka, wstawaj.
Przepływamy. Szybko.
Szybko, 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 szybko.
Przepłyniemy?
Tak, przepływać, przepływać.
Przepłyniemy.
Nie mam twojej staminy.
Chociaż biegnie, <laughs> biegnie.
Ej, dorosły Allo tutaj jest.
Biegnie, no. Sytuacja wydawała się naprawdę niebezpieczna. Nie wszyscy z naszej grupy zdążyli odzyskać staminę przed przepłynięciem, więc groziło nam również nie tyle pożarcie przez samego Rexa, ale utopienie się. Przy okazji Rex zaczynał nas naprawdę bardzo szybko doganiać.
No, o kur...
Nie, jakby on nie jest, to nie jest jakby glitch.
Za późno on już to zrobił.
To jest glitch. Jeżeli on wejdzie do wody na ambuszu i kliknie tak parę razy, to będzie szybciej, ale chyba nas jeszcze nie tak...
A to każdy
Mnie
Coś tam
dino ma tak.
na nas nie.
biegnie w ogóle.
To jest al.
To jest Allo, to mówiłem.
Ze strony, do której płynęliśmy, zbliżał się również do nas allozaur. Nie wiedzieliśmy, czy jest do nas nastawiony pozytywnie.
Tego Allo, nie reagujcie na tego Allo. Cześć, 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 no dobra, cześć.
Ciekawe, czy to będzie koniec Damiana.
Nie, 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 nie. Biegnij, Doka, biegnij!
Nie mam staminy!
Dobra, ja ładuję staminę.
Na szczęście to tyranozaurowi stamina skończyła się pierwsza, jednak niewiele brakowało, aby niektórzy z nas zostali przez niego zjedzeni.
Niech mu...
Ja mam fulla.
No.
Chodźcie, idziemy. Chodźmy sobie, pójdziemy.
Chodź. Miał chłopak pecha, to nie był jego szczęśliwy dzień.
Już nas nie dogoni.
Ja u siebie mam tak ciemno, że nie wiem, jak zejść z góry.
Jeśli nie ma gammy, to nas nie powinien zobaczyć.
Śmieszne jest to, że nas później na czacie zwyzywał, no ale cóż. Nie wiem, czy to nie jest rzeka, przy której się zrespiłem jako Damian.
Mam bardziej u góry.
Możliwe, no.
Czemu nagle każdy zaczął biec?
Nie wiem, tego. Chyba wszyscy już.
No bo
Ty, Tymka, jesteś na ambuszu? Nie.
Nie. No.
No, ty jesteś troszkę szybszy chyba. Później do nas dołączył również Tymkę jako ceratozaur, a naszym celem nadal były Great Fallsy, do których chcieliśmy się udać, póki jest noc.
Tylko na utach.
Ten wodospad sprawdź.
Mhm.
Udało nam się dotrzeć na Great Fallsy z samego rana. Pierwsze co, zaczęliśmy się więc rozglądać za innymi dinozaurami.
Dilo przy rzece, Dilo przy rzece, stoi. Słychać.
Zakradamy się?
No, on już pewnie nas zobaczy, bo już piszą coś na czacie.
Nie, bo on już zobaczy.
No.
Gdzie go widziałeś?
Jestem.
Tutaj przede mną jakby. Tutaj, on stał tam przy rzece.
Dobra.
Coś tu leży zdechłego. Są tu, są tu, są tu, kontrol, kontrol, kontrol. Jest tam Dilo, siedzi, patrzcie, je coś sobie.
Ambush?
Tak. Dawaj, dawaj, dawaj go. Dobrze. Dobrze. Dobrze.
On zaraz ginie, on się zbliży.
No, dawajcie subgigę.
Śpi.
Gdzie?
Przede mną, przede mną.
Shant idzie, Shant idzie. I Karno? Ma mniejszy, jeszcze Rex.
No.
Shant jest.
Moglibyśmy...
Widzę, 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 tam jest. Za krzewami.
Ej, tu... Coś pije z rzeki, to co to jest?
Ambush on.
A to z Juvie Giga, aha.
Halo? Aha. Jedziemy go? Dawajcie.
No, trudno.
<laughs> O Jezu, biedaczek.
What the dog doing?
Nara.
Biedaczek. Dobra, jedzonko.
Może zrobić kat u góry.
Okej, ambusza potrzebuję, ambusza.
On już nie ma szans.
Chłop ma obsrane gać.
Nie ucieknie. Widać, że się boi.
<laughs> O Jezu.
Nice.
Pogromcy.
Jest.
Ładnie, ładnie.
Patrzcie na tego giga, patrzcie, co robię.
Wielka bitwa dinozaurów 2. <laughs> Sequel. Ogólnie, potem przyszedł tutaj jeszcze jeden mixpack i zaczął z tym pierwszym mixpackiem, który tutaj był, walczyć, a my do walki dołączyliśmy, bo liczyliśmy na to, że również uda nam się coś upolować.
Tak.
Mhm.
O, shit.
Bo
A ten tak goni karno tylko.
Ale on tak
tytuł na odcinek Allozaur kontra Giga Spino.
Cały świat, Allozaur kontra cały świat.
Największa walka na serwerze.
Umarł. Rex umarły.
Ty, ten Spino jest do wykrwawienia chyba, nie?
Ol.
Patrzcie, jaki tam siedzi w wodzie.
Tylko ten giga.
Tylko ten giga właśnie.
Tak.
To siedzi. Uważaj.
Ale giga na ambuszu, no.
Teraz.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj go do mnie, dawaj go do mnie.
On dostanie, o nie, on już decha, on już deda, on już deda. Dawaj, dawaj go, dobrze, dobrze, dobrze. O! Dobrze! Ten giga w waszą stronę idzie, uważaj tam.
No. Za nami jeszcze siedzi ten utak.
Zaurami oprócz Tymka.
Tam po lewej.
Mhm.
No.
Ale on nie ma psychy nas zaatakować.
Nie. To miejsce nie należało do najbezpieczniejszych. Dookoła znajdowały się dwa mixpaki, a my mieliśmy tylko i wyłącznie allozaury i żadnego apexa.
Ale chwilę później udało mi się zrobić to.
A Karno nie dogonisz.
Zrobicie dupę temu dachowi?
Mhm.
Nieważne, zabiłem go już praktycznie. Popatrzyna źle wymierzył kółko.
Dawaj, będziesz mieć na
Śpi.
Nice.
Nie wiem, jak on to zrobił, mógł naprawdę z łatwością mi uciec. Wyglądał, jakby specjalnie wbiegł mi do paszczy. Nie oceniam, może mu po prostu nie wyszło. Zbliżała się więc noc, a my byliśmy wszyscy mniej więcej najedzeni. Zobaczyliśmy jednak, że Rex i Giga siedzą sobie w jednym miejscu i krwawią.
Patrz na mnie, a Spinosy siedzi, chodźcie do mnie.
No z ten Spino nas będzie bił. Zresztą odwrócił się,
Ale on śpi.
No.
widzi nas już.
O, dawaj, o, aha.
Jak one szybko wstają.
Mhm.
No strasznie.
Dobra, załączam lekko, bo tu nic nie widzę.
O, dednę chyba.
O. Ta, dedłeś tym nie żyje. Dobra, może zostawmy ich, bo nie damy rady, jak są we dwóch.
O kurde. No, może w dzień, ewentualnie.
No. Znaleźliśmy sobie więc dobre miejsce, żeby spędzić noc i przy okazji założyć gniazdo, żeby wykluć od nowa osoby, które nam umarły. No, dodamy do grupy i znestujemy. Się kupi tym, którzy nie mają. Przydałoby się coś do żarcia tu dopaść, nie?
Nic tu nie ma.
Wszyscy po nocy byliśmy trochę głodni, więc przydałoby się znaleźć coś, co można upolować. Możliwe.
Tam patrz, utach jest, jakiś utach tam jest chyba.
Gdzie?
Gdzie?
No tam, no biega przed.
A widzę, biegnie do nas, no.
Biega, biega.
No mówiłem.
Czy to jest karno? Nie, no to...
Zabijecie go?
Możemy.
Ej, Bastin, weź do niego podejść się z nim przywitaj, albo napisz coś do niego.
Już tylko się napiję.
Naszym planem była więc dywersja. Wysłaliśmy jednego z naszych utachów, żeby zaprzyjaźnił się z tamtym utachem i zaczął z nim pisać, a ja w międzyczasie zaszedłbym go od tyłu.
Tak za górki go spróbuj.
Mhm.
A właśnie tu zrespiła przed moimi oczami w tym momencie.
A ja już tu od spodu go obchodzę właśnie. Zaraz mu zrobię plecy. O ile tu całej reszty tych dinków nie ma. Gdzie on jest tam przed wami, Bastin?
No przede mną jest. Stoję na dystans. Patrzy się na mnie.
No.
Muszę go dobrze obejść. Ucieka mi. Ale nie widział mnie.
Bo ja cię nie widział, no.
Oni tam u góry są, no. Tam ma... Jest! Widzę raptora przed sobą. Spierdzielił mi do lasu, widzę go. Awa tu biegnie. Zanim tu Awę zjem. Jest! Mam go na sobie.
Macie go?
Mhm.
Zabiliście?
Nie, nie, ugryzł mnie i ucieka. Ty, blida mi nawet nie dał. Miałem przez sekundę blida i mi znikł.
To mało ci.
Dawaj, dawaj Bastin, czekaj, czekaj. Żeby on tu do mnie leciał.
Nie no, on jest
W sumie ja sobie
Tylko żebyś ty masz pytanie.
Mamy go.
zrekwestuję akwa.
Pięknie. Dobra robota.
Dobra, ja mam czwartego screena, muszę usiąść.
Uciekaj, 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 dwa spinki, dwie spinki, dwie spinki, biegnij do K. <laughs>
Nie!
Biegnij, biegnij.
Doka, spokojnie uciekniesz.
O, ale akcja.
Nie mogę z niego cyklu.
<laughs>
To tam się dzieje, a ja to miałem iść.
Nie ma co iść.
Ja mam czwartego screena.
Ugryzcie?
No, dość sporo.
To cię nie ma.
Zaraz, no, umrę zaraz.
No.
O Jezu.
Bliga mi zasadził.
Weź ktoś mnie dodaj do grupy.
Biegnij, biegnij, Terizina.
Wstaję, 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 wstaję.
Spino na dole, kolejny.
Padłeś.
Albo...
No cóż, biorę tego raptora.
Oni będą chcieli nas porobić, ja już nie mam staminy.
Bo oni pewnie...
On wie, że ja mam staminę. No, bo już mnie zostawił. Wiedział, że mam staminę od początku. Inaczej bym od razu... Uciekniemy im teraz. Oni wiedzą, że mamy jeszcze staminę. Ty, widzę.
O kurwa, oni są obok mnie.
Faktycznie widzę, jak leci za tobą.
Ej, ja chyba dedam. On jest bardzo blisko mnie. No ja już dedam.
Właśnie widzę.
Oni...
No, zabił cię.
Dedem.
Na moich oczach zginąłeś.
Raptorem mi się dobrze gra.
Nie widzieli mnie.
A nie 30?
25. Nie, lol.
O, zjadłem całego. Jezus Maria, całego allozaura zjadłem.
<laughs> Moje ciało.
Allozaur Damian był bardzo głodny. Tytuł odcinka.
Co tu się stanęło?
Bardzo głodny allozaur Damian zjadł całego allozaura. Zobacz film. Ostatecznie z całej naszej grupy byłem jedynym alozaurem, któremu udało się przeżyć. Nie było mowy więc o dalszej walce z tamtym mixpackiem, no nie poradziłbym sobie. Może raptora bym zabił, ewentualnie dilofozaura, ale był tam też teryzinozaur, spinozaury, giga i możliwe, że nawet rex, więc nie miałem tak naprawdę żadnych szans. Musiałem za to znaleźć jak najszybciej wodę, a nie byłem blisko żadnego źródła, więc no trzeba było udać się na bagna. Chwilę później udało się jednak dołączyć do mnie Cypisowi, z którym razem udaliśmy się w kierunku wody. 8% głodu. W tym miejscu szedłem przez te bagna, jak szedłem do awiatorium. Awiarium, ptakarni, no. Przechodziłem przez te bagna wtedy. Cybi, jestem ci na ogonie, uciekaj, zaraz się zjem. Bang. Bang. Kolejny hit i już byś był martwy.
Nie, bo teraz ja jestem na ogonie i bym cię bił ciągle.
Bang. Pierwszy hit, drugi hit.
I trzeci, czwarty, piąty, dziesiąty.
Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, dziesiąty. Spoko, matematyka to też nie jest moja mocna strona. Do jak daleko jesteś?
Wstałem, że bardzo daleko, bo nawet nikt się nie rusza.
I to by było na tyle z finałowego odcinka z Allozaura Damiana. Napiszcie w komentarzu, czy wam się cała seria podobała i czy chcecie, żeby przygoda Damiana kiedyś w przyszłości była kontynuowana. Możliwe, że nawet w formie streama, zobaczymy. Piszcie też pod tym filmem w komentarzach, jaki dinozaur następny. Jeżeli jakiś komentarz z propozycją na dinozaura będzie miał bardzo dużo łapek, to możliwe, że właśnie tym dinozaurem nagram następny odcinek. Może seria, może pojedynczy odcinek, zobaczymy. To było z mojej strony na tyle. Dzięki za obecność na całej przygodzie z życia Allozaura Damiana i słyszymy się niebawem. Siema!